Hej, tutaj schleich.tv jest ze mną.
Maja ze Stajni Złotej Podkowy. Ui, znowu ja!
Tak, i jak sama nazwa wskazuje, unpacking, tak ta paczka jest taka trochę zmasakrowana, ponieważ tutaj odklejałam to, żebyście nie widzieli tych danych i wszystkiego. Nie rzucać.
Mm, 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 Nie reklamuj sklepu.
Monocer. Tak, no i to są, jak sama nazwa wskazuje, zabieraj. E, figurki kolekty. No i zaraz ja tutaj tak trochę podetnę, żeby was tutaj nie nudzić i wszystko, no i wrócę. Dobra, już to otworzyłam.
Tak, jest już otworzone.
No i tak, ty, jak zwykle gazeta, gazeta jest wszędzie.
Gazety.
Mam, e, tak.
Można ją potem poczytać. Zostawiliśmy ją. I mamy piękną folię bąbelkową.
Dobra, i tutaj mamy paczuszkę. Po, stop! Stop. Folia bąbelkowa mi się przyda.
Będę pytać. Tak, od razu mówię, że Iga mi wcześniej nie powiedziała.
Nie patrzaj się, bo tu już widać pierwszego konia. Nie powiedziałam jej, jakie, jakie konie zamówiłam. To jest kupon rabatowy.
Tak. Właśnie z...
Tak. I są dwa koniki. To najpierw weźmiemy sobie tą.
Pokaż.
Sekundę.
Czekaj, ja ją...
Ja ją tutaj otworzę. O, mam.
Otworzyć go?
Nie, nie otwieraj go.
On czy ona?
Więc tak, pierwszą koniem, którego sobie zamówiłam, jest klacz Missouri Foxtrotter.
Jezu, ona jest piękna. Ała. Wow.
Jeszcze nie wiem, jak ją nazwać, ale dzisiaj już będzie miała imię.
Ona jest piękna.
Ma karteczkę. Po prostu ona ma tak pięknie, nie, wycieniowaną grzywę.
Może nazwij ją Fox. Ona jest w ogóle śliczna.
Jest w tym Foxtrotter chodzie.
Jezu, ona piękna jest.
Kim do tej rasy ma taki słodki puszczul.
<laughs> Ona ogólnie jest cała słodka.
Tak. No, i myślę. Ale ogólnie recenzja będzie kiedy indziej. A teraz mamy drugiego konika, który, o którym marzyłam. Ja marzyłam po prostu, zobaczyłam kolekty i zobaczyłam jego i takiego po prostu chcę. No i wreszcie do mnie doszedł, bo był nareszcie na sklepie, można go było zamówić. Od razu mówię, że jego nazwałam Jegomość. Tak. To jest ogier Quarter Horse.
Ej, słodki jest. Daj to, to ja to wezmę to.
Tak, jest słodki.
Mmm, ale świetny.
Wymiata. O, i on ma taką funkcję, może tylko to takie trochę... Nie, na tych nogach.
Może albo siedzieć, albo stać. Znaczy...
On jest u mnie, on będzie u mnie do westernu.
Mhm, pasuje.
Jego właścicielka... Nie wiem, kiedy dostanie właścicielkę. Wiem już, kto będzie jego właścicielką, ale jeszcze jej ogólnie nie ma, nigdzie jej nie możecie kupić. Więc to jest z czerwca tego na dwa tysiące szesnasty, będzie taka jedna.
Której?
No i tak, to będzie jego właścicielka. Ogólnie ja go po prostu uwielbiam. Jezu, jaki on jest piękny.
Obie są piękne figurki.
Śliczny. Co tam?
E, tak, nie zwracajcie uwagi na moją rękę.
Co? Jezu, co ty sobie zrobiłeś tą ręką?
To nie ja, to Zuzka.
Tak, ogólnie <laughs> wracamy ze szkoły.
Nie pytajcie.
Tak, no.
Tak dla ciekawskich chodzimy razem do klasy.
Jezu, jakie one są śliczne. <laughs> Nie no, ufa, upadła z wrażenia, że tak ją kocham po prostu.
Czekaj, a teraz? A teraz poczytajmy gazetę.
Jejciu, jaka ona jest piękna.
Y, y.
Te gały, Boże, i ta grzywka.
E, nie, lepiej nie czytajmy. O, o, te, tę stronę można po...
Jezu, jaka ona jest piękna. Piękne, to jest akurat piękne.
A poczytajmy gazetę.
Dobra, weź tą gazetę. I tutaj ma ogon taki, jejciu, on jest piękny po prostu.
Najlepsze gry na komunie.
I tak ja ogólnie zamówiłam figurki w niedzielę, a przyszły do mnie w środę, więc naprawdę szybko.
Weź to ogarnij, Iga.
No, Jezus, to jest. Tak, Maja czyta jakieś nienormalne gazety. Dobra, to ja zaraz zdejmę, zdej, zdejmę i tą, im tą metkę i tak jakoś wam je pokażę.
Nie no, oni przysłali. Po, oni, oni.
Oto mamy już dwa konie. Jegomościa i jeszcze nie wiem, jak ona się będzie nazywać.
I piękną dziewczynkę.
Tak, i kleczkę. Jak widać, różnice między wielkością są.
I mamy folię bąbelkową, jej.
Belkową, coś się przyda się. No, właśnie tak.
Popykam jej.
On jest niższy, dlatego że on jest w takiej pozie, jakby taki hamowanie, nie?
Takiej fajnej. Tak jakby hamował przed skokiem załóżmy.
No. On jest trochę taki zbyt czerwony, tu tego nie widać, ale mi się to ogólnie podoba, bo, bo takie są konie.
Taki rudo-czerwony, ale jest fajny. No są.
I ma taki, taką strzałkę, taki piorunek, nie? Tak to wygląda trochę.
Fajny piorun.
No.
Ona ma taki dymek jakby.
Tak, ten Będę niedługo pokazywać, bo będę robić dla niej box, ogólnie taki z tektury i będzie tam wszystko miała i fajne takie wszystko.
Uuu.
Bo ogólnie dzisiaj będzie aktywacja stadniny mojej. Nie pokazywałam jej jeszcze, ale będzie <laughs> taka jakby, będę miała nowe, bo dzisiaj jest Dzień Dziecka!
I będzie... Tak, i w ogóle wszystkim dzieciom, które oglądają Igę i mnie,
To oglądają, życzymy wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Dziecka.
tego! I dużo folii bąbelkowej, i dużo figurek koni, i, i ogólnie wszystkiego, co tam sobie zamarzycie.
No. No. No to moje nowe koniki was żegnają.
A ten, kto dzisiaj ma urodziny, to, to, to totalnie podwójne szczęście.
Mm, Jeszcze, jeszcze przedstawię je tak bardziej w jakimś filmiku pewnie.
Bye!
No. Może z tymi, bo będę niedługo kręcić mojego nowego customa.
Mm, a ja już wiem, który to będzie.
I wtedy go przedstawię.
To będzie totalnie.
A, i taki, i taki fajny bonus, że tak serio to Maja nie wiedziała, jakie ja figurki odpakowuję, nie? Ja nie wiedziałam.
No naprawdę, nie wiedziałam.
No.
Dlatego się teraz nimi zachwycam.
To żegnajcie i jeszcze raz życzę wszystkiego najlepszego dla wszystkich dzieci na świecie i w ogóle.
Pa!
Pa, żegnajcie!